Siema, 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 witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim odcinku. A dzisiaj recenzja nawigacji Tom Tom Go Professional 6250. Jesteście ciekawi? Zapraszam do oglądania. Także zaczynajmy. Nawigacja prezentuje się tak, jak widzicie. Jest ona dosyć duża, co to jest duży plus, ponieważ o wiele lepsza widoczność. Łatwiej się nią funkcjonuje. Po włączeniu nawigacji pokazuje nam, gdzie w obecnej chwili jesteśmy. Możemy sobie przybliżać, oddalać. Po wejściu w menu mamy do wyboru jedź do i tutaj sobie wybieracie, czy chcecie adres wpisywać, czy może współrzędne geograficzne, oraz macie opcję użyteczne miejsca, a użyteczne miejsca to po prostu Wam pokazuje wszystkie użyteczne miejsca, kawiarnia, jakieś stacje, jakaś, nie wiem, rozrywki, coś tego typu właśnie Wam pokazuje. I możecie sobie wybrać, czy to ma pokazywać blisko mnie, czy w mieście, czy wzdłuż trasy, czy w pobliżu miejsca docelowego. To idzie wszystko ustawić. Fajna opcja, lecz według mnie niepotrzebna. Ja z niej osobiście nie korzystam. Następna opcja to jest jedź do domu. No to po prostu po naciśnięciu od razu Was kieruje do domu. I tak samo jedź do pracy, taka sama zasada działania. Ostatnie miejsce docelowe to Wam pokazuje ostatnie miejsce, w którym byliście. Aktualna trasa, ja w tej chwili mam ustawione swoją trasę. I po wejściu w aktualną trasę mamy do wyboru wyczyść trasę, znajdź inną trasę, to przykładowo wypadek jest czy coś i chcecie jechać inną drogą, to nawigacja Was automatycznie przekierowuje. Omiń blokadę drogi, no to omijacie blokadę drogi. Omijaj typy dróg. No tutaj ustawiacie przykładowo, czy tak jak to jest napisane, czy przykładowo chcecie omijać autostrady albo drogi płatne, no to sobie to wszystko ustawiacie. No ja tylko chcę omijać póki co drogi gruntowe, żeby nie wiadomo, gdzie mnie nawigacja prowadziła.
Następnie mamy pokaż wskazówki. To Wam pokazuje wskazówki danej trasy ustawionej. Dodaj postój do trasy, no to sobie ustawiacie postój do trasy, tak przykładowo macie tam zaplanowany odpoczynek albo nawigacja Was prowadzi drogą, którą byście nie chcieli jechać, to właśnie sobie dodajecie postój i w takim właśnie przypadku wiecie, jak dalej jechać. Dodaj do moich tras, no to możecie dodać aktualną trasę do moich tras i ta trasa już będzie zapamiętana. Oraz zmień typ trasy, no to zmieniacie typ trasy. I ostatnia opcja, odtwórz podgląd trasy. Możecie sobie odtworzyć podgląd trasy. Następnie po wyjściu z aktualnych tras mamy do wyboru moje miejsca. No to tutaj po naciśnięciu macie zapisane swoje miejsca. Możecie sobie przykładowo zapisać swoją lokalizację na rozładunku, załadunku i potem wchodzicie w te moje miejsca i automatycznie naciskacie jednym przyciskiem, was już kieruje tam, gdzie byście chcieli jechać. Następnie mamy zarejestruj trasę, no to po prostu wam nagrywa trasę, tak? Sterowanie głosowe, no to możecie sterować głosem. Tutaj macie pokazane komendy i na te komendy nawigacja właśnie działa.
Słucham.
Ale możecie też to włączyć od razu głosowo. Wystarczy powiedzieć cześć TomTom. O, nie zawsze działa. Cześć TomTom.
Słucham.
Widok 2D.
Przełączaniem w widok 2D.
Cześć TomTom.
Słucham.
Widok 3D. Widok 3D.
Przełączaniem w widok 3D.
No i na takiej zasadzie to właśnie działa, że możecie sobie sterować głosem. Fajna opcja, czasami użyteczna. Następnie mamy parkingi. No to po naciśnięciu parking tutaj sobie po prostu ustawiacie, czy ma wam pokazywać parkingi właśnie w pobliżu miejsca docelowego, czy wzdłuż trasy i tak dalej, i tak dalej. Następna opcja to jest stacja benzynowa, no to na takiej samej zasadzie działa jak parking. Następnie macie zgłoś strefę zwiększonego ryzyka. No to po prostu jest jakaś sytuacja niebezpieczna na drodze, czy coś tam leży, czy droga jest zablokowana, nie ma tego wbite w nawigacji, no to naciskacie zgłoś strefę zwiększonego ryzyka, albo właśnie głosem mówicie do nawigacji i w taki właśnie sposób informujecie nawigację i na przyszłość to już będzie zapisane. I ustawienia.
Co mamy do wyboru w ustawieniach? Mój pojazd, no to ustawiacie typ pojazdu, wymiary, masę, maksymalną prędkość i czy przewozicie materiały niebezpieczne. I wtedy was ta nawigacja tak prowadzi. Przykładowo sobie ustawicie wysokość 4 metry, oto wiecie, że was nawigacja nie wepchnie w tunel, gdzie jest przykładowo 3,8 metra, tak? Więc bardzo fajna opcja. Wygląd. O, tutaj sobie ustawiacie wszystko, jak ma wyglądać ekran, pasek trasy, pokaż listy umów na mapie, autozoom, podgląd zjazdów. To w ekranie macie kolor motywu, rozmiar tekstu i przycisków, jasność i przełącz na kolor nocny po zmroku możecie ustawić lub nie, jak kto woli. Pasek trasy. Tutaj wybieracie, co wam ma pokazywać na pasku trasy. Następnie mamy pokaż listy umów na mapie. Tutaj wam pokazuję umy w sensie, o, tak jak tutaj macie DKV, przykładowo stacja benzynowa, gdzie możecie płacić DKV-ką i wtedy wam to już pokazuje. Jest stacja benzynowa i pisze DKV, czyli wiecie, że na przykład kupicie tam paliwo za DKV-kę. Więc bardzo fajna opcja. Widok nawigacji. Tutaj sobie ustawiacie, czy chcecie w 3D, czy w 2D. Właśnie to jest bardzo fajna opcja w tej nawigacji, że jest widok 3D i na pewno 100 razy lepiej się jeździ, bo w 2D nieraz się można, że tak powiem, popierdzielić, a w 3D no to raczej takiej możliwości nie ma, bo widać bardzo wyraźnie, gdzie trzeba skręcić. I tu możecie sobie ustawić też, żeby pokazywało budynki w 3D, żeby pokazywało nazwę bieżącej ulicy oraz pokazywała punkty orientacyjne w 3D. Takie już bajery bardziej. Następnie macie wygląd, przepraszam, <laughs> planowanie trasy. W planowanie trasy wybieracie, jak ona ma was prowadzić, ta nawigacja. Czy zawsze ma zapytać, co wybrać, czy nie ma pytać. Ja mam wybrane zawsze najszybsza trasa, bo wtedy wiem, że mnie będzie prowadzić autostradami, a nie jakimiś landówkami. I tu jak widzicie można to wszystko, wszystko, wszystko ustawiać.
Bluetooth to połączacie do Bluetooth, Wi-Fi to tak samo do Wi-Fi możecie połączyć. Tu macie aktualizację i nowe elementy, ale jak będzie jakaś aktualizacja, to wam tutaj będzie pisać, żeby zaktualizować. Mapy, no to tutaj macie bieżąca mapa Europa Truck. Wybierz inną mapę, usuń mapy, dodaj mapę, to idzie sobie wszystko tam wgrywać. Dźwięki, ostrzeżenia, to sobie wybieracie dźwięk, kiedy ma mówić, kiedy nie. Dalej mamy głosy, to sobie możecie wybrać głosy, czy to ma mówić Kaśka, czy pan Andrzej, czy Zośka. To sobie wybieracie. Sterowanie głosowym to jest to, co już mówiłem. My Drive, o to jest właśnie wasze konto. Wasze konto właśnie w nawigacji. Możecie sobie wejść w internecie czy na telefonie się zarejestrować i właśnie w taki sposób możecie sobie ustawić na telefonie całą mapę i potem to już automatycznie jest wgrane w nawigację, więc bardzo fajna opcja. Język i jednostki, no to jak sama nazwa mówi. No i ostatni mamy system, a tutaj sobie wybieracie, jak to całe urządzenie ma działać. Informacje, wybierz tryb wyszukiwania. Tu macie dwa opcje, albo szybkie wyszukiwanie, albo wyszukiwanie krok po kroku. Ale z tego, co nawigację używam, to lepiej sobie wybrać wyszukiwanie krok po kroku, bo zawsze znajdziecie adres, a szybkie wyszukiwanie to ona głupieje ta nawigacja. Tylko według mnie się będziecie nadaremno denerwować. Formatuj kartę pamięci, zresetuj urządzenie, ustawienie baterii, twoje dane i prywatność. I to jest na tyle względem nawigacji i ustawień. Teraz co o tej nawigacji powiedzieć jeszcze? Plusy i minusy. Zacznę od minusów może. To pierwszy minus moim zdaniem to jest same oprogramowanie nawigacji, ponieważ nawigacja nadzwyczajniej w świecie zacina. Nie są to jakieś może duże ścinki jak na nawigację, nie ma z tym tragedii, ale po prostu no nie działa tak, jak ja bym to chciał, żeby to działało. Nie działa to płynnie, więc to jest na pewno na duży minus. Następny minus nawigacji to na pewno cena, bo cena jest olbrzymnie duża. Ta nawigacja kosztuje 2000 zł, z czego sobie możecie kupić przykładowo Aygo, która kosztuje 300 zł, a też jest bardzo dobrą nawigacją i starczy w zupełności.
Trzeci minus moim zdaniem tej nawigacji to jest prowadzenie przez Słowację. To moim zdaniem jest tragedia. Bardzo licho ta nawigacja pokazuje drogi w Słowacji. Prowadzi nie wiadomo kędy. W Rumunii i w Bułgarii trzeba po prostu ją przypilnować. A jeśli chodzi o sam zachód, no to myślę, że nawigacja prowadzi bardzo dobrze. Na myśli mam Niemcy, Belgię, Luksemburg, Holandię, Francja, Hiszpania. Z tym naprawdę nie ma problemu, prowadzi elegancko. W Czechach trochę głupieje i w Austrii, ale nie ma tragedii. No ale jak to się mówi, to jest tylko urządzenie. To tylko ma wam pomagać, ale jak ktoś sobie prędzej spojrzy na mapę, zobaczy jak jechać, sobie wszystko ładnie w nawigacji ustawi, to nawigacja naprawdę prowadzi elegancko, nie zmienia trasy. Więc pod tym względem nie jest źle. I tyle chyba z minusów. Plusy tej nawigacji. Na pewno właśnie ten widok 3D, bo elegancko to wygląda. Drugi plus tej nawigacji. Drugi plus nawigacji. No, nawigacja generalnie dobrze się z nią jeździ. Szybka w obsłudze, chociaż mówię, no oprogramowanie zacina, ale generalnie idzie szybko, fajnie wszystko ustawić. Nie ma z tym problemu. I tak jak mówię, właśnie na zachodzie naprawdę prowadzi elegancko. Jeśli jest jakiś wypadek czy korek, to automatycznie dosłownie nawigacja już to ma w systemie. Miałem kiedyś przypadek właśnie, że był wypadek. Jeszcze nawet strasznie przyjechała policja, karetka, a już w systemie było, że jest ten wypadek. Przejeżdżam, patrzę, wypadek, stuknięci tam, no już ludzie stali i tak dalej. Karetka, no jechała praktycznie z tyłu mnie, bo już widziałem, że jedzie, ale jednak już w systemie był ten wypadek wbity, więc bardzo fajna opcja, że na bieżąco nas informuje. No i właśnie jak jest korek, też od razu nas informuje i pokazuje nam inną drogę automatycznie. Wystarczy jeden przycisk nacisnąć i od razu nam daje objazd. To sobie można wszystko szybko, fajnie podglądnąć, bo wiele nawigacji robi tak, że ona dopiero szuka objazdu, jak już wjedzie w korek. A ta nawigacja właśnie nie. Ona już widzi korek powiedzmy z 30 km w przód i ona automatycznie już wam szuka dobrego objazdu. Więc przez te 30 km prędzej naprawdę można fajnie to objechać i nie trzeba później się denerwować. Więc to też na pewno na duży plus. Także podsumowując, no sama nawigacja, jeśli kogoś stać, jeśli komuś nie jest szkoda pieniędzy na to, To myślę, no warto kupić. Czy warto kupić? No ciężko powiedzieć, bo jednemu starczy przykładowo iGo, bo iGo jest naprawdę świetną nawigacją, bo też z nią jeździłem i nie mam do niej jakoś tam specjalnie zarzutów. Kosztuje tylko 300 zł, a to kosztuje 2000, więc sami musicie sobie odpowiedzieć, czy to warto kupić tą nawigację. Ja jestem zdania, że lepiej troszkę więcej pieniędzy na początku wydać, ale byle nam służyła, byle fajnie się na niej jeździło. Tylko tutaj właśnie też są zdania odmienne, ponieważ no, są miłośnicy TomTomów, są miłośnicy innych nawigacji, więc jak kto woli. Ja osobiście drugi raz bym ją raczej też kupił, ale w planach tak czy siak teraz mam jeszcze iGo, żeby dokupić z tego powodu, że no wiadomo, jak jedna nawigacja nawali, to żeby była jakaś zapasowa, nie ma co ukrywać, bo to różnie bywa w życiu. I to tyle w temacie nawigacji. Jedyne, co Wam jeszcze na szybko pokażę, to jak ustawić dzikie parkingi, żeby pokazywało. Bo bardzo dużo pytań jest na grupie na Facebooku właśnie odnośnie tej nawigacji, czy idzie ustawić dzikie parkingi. To w skrócie generalnie już mam dodane w innym filmiku, ale jak ktoś nie oglądał, a ogląda tą recenzję, to od razu możecie zobaczyć. Wchodzicie w menu, ustawienia, wygląd, pasek trasy, informacje o trasie i tutaj macie parking, stacje benzynowe, postoje, miejsca obsługi podróżnych, strefy płatne, promy i autokuszetki. Jeśli chcecie, żeby Wam pokazywało dzikie parkingi, musicie mieć zaznaczone parking, postoje, miejsce obsługi podróżnych. Jeśli macie zaznaczone i dalej Wam nie pokazuje, to odhaczacie parking, postoje, miejsca obsługi podróżnych, wyłączacie nawigację, wyłączacie całkowicie, włączacie z powrotem i znowu te trzy haczyki dajecie z powrotem. I w taki właśnie sposób będzie Wam pokazywać dzikie parkingi. Na pewno, jeśli Wam to nie zadziała, jeszcze raz odhaczacie, wyłączacie nawigację i włączacie i Wam powinno zadziałać. Bo u mnie właśnie taki przypadek był, że ja miałem zaznaczone, a nie pokazywało. I wystarczyło odhaczyć, wyłączyć nawigację, włączyć i zahaczyć z powrotem i było wszystko ok. I w dzisiejszym odcinku to na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie mojego filmiku. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. Zapraszam również do subskrypcji, komentarzy, zadawania pytań oraz dawania łapki w górę. To cóż, do zobaczenia. Na razie, cześć.